Siemanko mordeczki, ja jestem Kri5o. Dzisiaj sobie nagramy kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj sobie dobijemy Stu właśnie, który jest za 10 tysięcy pucharków, więc my już lecimy z giereczką. Dobra. Gramy sobie Bea, dlatego że to jest... No niedawno Bea wydropiłem i będzie łatwo robić te puchareczki. Może tutaj mamy taką postać, pyk, Byron. No to Byron musi zginąć. O, jakiś Stu. Stu! Ty jesteś niefajny teraz. <gasps> Ale dostał, ale ja też jestem. Dobra, trafię cię. No kurde, patrz, jaki chłop uciekł. A ty, Frank, co mi zabierasz powery? Oddaj mojego powera. Powiedziałem, oddaj mojego powera. Coś do ciebie powiedziałem. A ty co za mną idziesz? Może zajmij się swoimi sprawami. Dziękuję. Kolejne 7 lajków i będzie kolejny odcineczek z Brawl Stars. Piszcie w komentarzach też, z kim bym mógł nagrać. Dobra, zbierzemy sobie tutaj tak powerka, tylko tam się biją ostro. O, to sobie zabiję tego Franka. Nie! Nie wierzę. Ale że co? Że takie trzecie miejsce? Ale że trzeba zrobić kolejnego winka? Że może co najmniej zająć drugie miejsce? No postaram się. Pyk, wytestujemy sobie jeszcze postać. Stu. O, tu jest jakaś inna Bea. Że ja bym ją trafił. Co ja mówię? Hu, ale to był piękny strzał. Woo! Woo! Nie, no ja jakiś naprawdę jestem Bog aim. No nie! No nie, dlaczego ty mnie zabijasz? Ja tracę przez ciebie pucharki. A nie, nie straciłem. Aha, ja nawet... No, aha. Okej. Czyli nawet jak... Okej. Pamiętam, jak zaczynałem z Brawl Stars. Chyba każdy to pamięta, ten kto gra w Brawl Stars. No Emz, weź mnie nie zabijaj. My się przecież kolegujemy. No to leżysz. Co? 10. miejsce. Ale że to mi zabiera, kurde, pucharki. Dobra, nie, teraz trzeba się skupić. Bierzemy jakąś inną, kurde, postać. A tą postacią będzie... Kiełek. A nie, Gale, Gale, Gale. Gale. Bo on też nie jest jakiś nawet na wysokiej randze. Może akurat nam się uda wygrać. Dobra. Nie, on też ma fajną emotkę. Dobra. Chodź tutaj do mnie. Ty musisz umierać. Powiem tyle. No chodź do mnie. No chodź do mnie. No chcę zdobyć powerki. A to nie dla ciebie powerki, kurde. Masz 0. Dziękuję. Ej, dzięki, że mi zbiłeś powerki. <laughs> Dobra, pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Mamy to. Teraz tutaj trzeba tego Byrona tylko. I będzie już trzecie miejsce. Albo to Emz. O nie, ona jest trochę niebezpieczna. Albo bezpieczna. No ma mega mało HP. Dobra, dzięki za powerka. Aha, okej. Dziękuję, do widzenia. Jeszcze pierwsze miejsce. No mówiłem, że Gale'em mi się uda. Dobra, i uwaga, mamy 10 tysięcy puszek. Właśnie teraz wleciało. Odblokowano nowego zadymiarza. Wciskamy i ładuje nam się i odbieramy. Uwaga, ładuje się. Tak, i jest nowa postać. Stu. No ładuj się szybciej. Stu. Zabójca w akcji. Zadymiarz Aleja Pucharków 11 na 11. Dziękuję bardzo. Wreszcie ta liczba okrągła. Jest tutaj nasz Stu. Zmienimy sobie jeszcze tutaj na to. To jest od ilu? 13 tysięcy, dobra. No wreszcie mamy, to sobie jeszcze przetestujemy jedną giereczkę i to będzie na tyle w tym odcinku. Ale i tak się cieszę, że wreszcie bijemy tyle pucharków. No tak zbytnio też już tak nie grałem trochę w Brawl Stars. Przestałem na takie jakieś 6-7 miesięcy grać, nawet nie wiem czy na rok. Bo trochę mi się znudziła ta gra, ale powróci mi fajnie mi się w nią gra. O nie, dlaczego ona wkuje? Dlaczego ty mi dajesz smutną buźkę? No zostaw mnie. Zostaw mnie! Zostaw mnie! Leżysz. Ta postać na pierwszej mocy jest szczerze taka sobie. Może być OP, ale na pierwszej mocy jest akurat beznadziejna. To jest nawet coś takiego podobnego jak Amber. Tylko że ten ult jest inny. A proszę mnie nie bić. Proszę mnie nie bić, to ja sobie kulturalnie odejdę. Pyk. Jeżeli zajmę tutaj pierwsze miejsce, to będzie moja taka ulubiona jakby postać, którą będę lubiał. I chodź tu. I czyżby? Tak, udało się. Pierwsze miejsce. Od razu druga ranga. No udało się. No, zapraszam Was do mojego klubu, który się nazywa Criss Cross Ity. Możecie też mnie dodać, to jest moje ID. Zatrzymajcie sobie teraz.